Wszystko na początku jest proste. Fascynacja, emocje, ciekawość. Każda rozmowa to nowe odkrycie, każde spotkanie pełne ekscytacji. Nie zastanawiasz się, czy on cię podziwia, bo widzisz to w jego oczach. Ale potem, miesiące i lata później, przychodzi moment, w którym zaczynasz się zastanawiać, czy to nadal jest to samo. Czy on wciąż na ciebie patrzy jak na kobietę, którą pragnie? To nie dzieje się nagle. Na początku pojawiają się drobne rzeczy. Coraz mniej rozmów o czymś, a coraz więcej o niczym. Codzienność staje się przewidywalna, każdy dzień wygląda podobnie. Nie ma w tym nic złego, ale jeśli nie dbasz o tę iskrę, ona zaczyna gasnąć. A potem już nie wiesz, czy to jeszcze miłość, czy tylko przyzwyczajenie. Miłość to nie coś, co masz. To coś, co tworzysz. Codziennie. Jeśli nie wkładasz w to wysiłku, nie oczekuj, że samo się utrzyma. Mężczyźni nie przestają kochać nagle. To się dzieje wtedy, gdy związek traci energię. Pewność siebie w relacji to nie ciągłe pytanie, czy on cię nadal kocha. To świadomość, że ty jesteś kobietą, którą warto kochać. Nie dlatego, że robisz wszystko dla niego, ale dlatego, że masz swoją własną przestrzeń, swoje pasje, swoje życie. Związek, który trwa, to nie relacja, w której kobieta staje się cieniem mężczyzny. To relacja, w której obie strony wciąż się rozwijają, wciąż się inspirują. Jeśli chcesz, żeby on cię podziwiał, sama musisz być kimś, kogo warto podziwiać. Nie chodzi o wygląd, o umiejętności, o jakieś konkretne cechy. Chodzi o to, żebyś czuła się dobrze sama ze sobą. Mężczyzna przyciągany jest do kobiety, która nie czeka, aż to on nada sens jej życiu. Nie rób z niego swojego świata. Miej swój własny świat. Wtedy nigdy nie będziesz dla niego nudna. Jeśli nie wiesz, jak budować relację, w której on wciąż na ciebie patrzy z zachwytem, zobacz kurs, który pomoże ci zrozumieć, jak działa polaryzacja w związku. To program, który pokazuje, jak dbać o relację w sposób, który sprawia, że nie tylko ty, ale i on czujesz się w niej spełniony. W opisie znajdziesz też bezpłatne materiały, jeśli chcesz zacząć od czegoś mniejszego. Miłość to nie los, który ci się trafia. To coś, co tworzysz każdego dnia.